Krótka relacja z patogenu.
<laughs> Andrzej. Daniel, królik.
Siemka.
A tam na dole Robert. I chłopaki mówią, że będzie grubo.
Tam na dole ktoś przy bawole. I to krówki jeszcze się uśmiechają zza krzaków.
Tam trzeba wchodzić. Tam trzeba wchodzić, tam. O, tu trzeba wchodzić.
Tam do dziury.
Tam. Tu do dziury będzie grubo, bardzo grubo, mokro. Czujniki już pracują.
Tak, chyba tu. Pobój się za. Jak zwykle w tym miejscu. Tak to nie będzie.
Pozdrawiamy wszystkich tych, co nie mogą wchodzić w te dziury. Dziękuję nam, Andrzeju, że pokazujemy takie rzeczy. O.
Zaraz wejdą i zobaczą.
Także będzie filmik w przyszłości. Widzicie, zapakowani sumy. Artur, żebra w porządku.
A wyciął sobie.
Wyciął sobie.
Czyje żebra moje?
A.
Żeby miał lżej.
Chłopaki są w humorze.
Powiedział pan lekarz, że mam chodzić po tym, po górach i po dziurach. To od razu.
Chłopaki są w humorze. Ja też w humorze, także nie ma co. Lecimy w dół. Drugi raz mi życie uratowało. A razy tu z tym kolegą. O, widzę, że masz ten.
On też ma.
Też ma.
Raz jak go cygany gonili.
Tak, <laughs> bo nie miał, nie chciał dać na browara.
Gruby filmik, nie? Krótko i na temat. Dobra, lecimy, trzymajcie się.
Pozdrowienia od podziemia.
Pozdrowienia, pozdrowienia z podziemia. Siemka, trzymajcie się.
Od Królika i Andrzejka i od Daniela.